No właśnie, wracając do spraw administracyjnych, proszę bardzo. Tak wygląda docieplanie budynków w Chinach. E, czy to jest zrobione bezpiecznie? Moim zdaniem mega bezpiecznie. Proszę bardzo, tutaj ludzie sobie mieszkają, a oni to docieplają, robią elewację. Więc wydaje mi się, że nawet, nawet jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, wygląda to lepiej niż w Polsce. Wszystko jest pozabezpieczane, wszędzie jest pooznaczane, że trzeba w kasku chodzić, a tutaj wchodząc do klatki schodowej, no nie ma możliwości, żeby komuś coś spadło na głowę. Tutaj materiały są, zaplecze budowy. A i tutaj jest zaplecze budowy, także zorganizowane to jest moim zdaniem e, więcej niż porządnie, no co bym nie mówił, tak? Naprawdę bardziej niż porządnie. No właśnie, jak mi się przypomni, to wrócę, bo wydaje mi się, że oni nawet, nie wiem, czy to nie jest nawet dwudziestka ten styropian, który oni kładą. Tutaj należy pamiętać, że jestem w takim miejscu, gdzie temperatury w zimę są e, no prawie ponad minus czterdzieści stopni, więc to ocieplenie na pewno, na pewno się przyda. Kurczę, ja chyba naprawdę już w tych Chinach wszędzie byłem, bo wydaje mi się, że teraz wyszedłem, gdzie <coughs> za chwilę będzie pomnik przewodniczącego, to się okaże. Ale zobaczyłem, <coughs> przepraszam, The Bank of China i wydaje mi się, że już to po prostu byłem, także w którą stronę nie pójdę, to w pewnym momencie dochodzę do jakiegoś takiego miejsca, które przypomina się i przypomina mi się, że już coś tam kiedyś robiłem. No i co by nie mówić, nie pomyliłem się ani na jotę, bo wyszedłem wprost na spotkanie z przewodniczącym. Robiłem tu sobie jakiś film, kręciłem, ale niestety e, była tam jakaś pomyłka, bo on... O Jezu, Mao Tse-tung chyba umarł w siedemdziesiątym szóstym roku? Bo to był test w ogóle dla mojej żony, czy zna dobrze historię Chin i tam wyszło, że to był chyba, nawet się nie pomyliła, siedemdziesiąty szósty rok, e, czyli ile on nie żyje? E, czterdzieści siedem lat? Kurde, nie wiem, czy dobrze liczę, czy nie liczę. Zestresowałem się tym, że kręcę film i w ogóle e, matematyka mi się wyłączyła. Natomiast ten pomnik jest bardzo okazały. Mi on osobiście się bardzo podoba i zaraz e, wręcz odwrócę się, wyłączę kamerę i zrobię sobie zdjęcie z przewodniczącym na pamiątkę.